Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około sześćdziesiąt kilometrów na południe od Łodzi. Jego długość to siedemnaście kilometrów, szerokość około dwa i pół, a średnia głębokość trzy i pół metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
Proszę? No zaraz właśnie stawiamy i płyniemy tam.
No i płyniemy już pod żagielkami. Za nami podąża Zbyniu na déjà vu nowej swojej Sportinie. Znaczy, przepraszam, nie, nie Sportinie, tylko tej korwecie. Zawsze zapominam. Korweta ze sportowymi mi się kojarzy i mówię. No dobra, to co? Zmieniamy halsik. Mamy wiaterek, to możemy sobie na żagielkach ładnie płynąć.
Przed urlopem.
Teraz wy wysokość nabierzemy, a później będziemy gonić Zbynia. To jeszcze pogadamy se z nim. Ale trzy kwaliki. Takie, takie całkiem, całkiem. No, to nasz ostatni weekend przed urlopem, kochani. Już w następny tydzień będziemy na Słonym. No i to jeszcze jak, kurde, idziemy okna myjemy teraz właśnie. Rozmawiam z tobą, no to nie mogę nic zrobić i łódka ostro idzie.
Tak, ale nie
No, znaczy wiesz, no nie ma jakichś huraganów, ale teraz akurat zaczęło wiać i taki świeży, dobry wiatr, no.
Szkwał.
Ładnie się, no wiesz, pełne żagle mamy, no to tam jak trochę mocniej przywieje to. Mhm. A słuchaj, a my już mamy bilety, babciu, i będziemy dzień wcześniej.
Będziemy wcześniej.
W piątek będziemy wieczorem.
U ciebie. W Wolinie.
Tam. I słuchaj, jest tak, do wyboru, poczekaj chwilę.
Ten nieprzyzwoity rower. Tak dobrze chyba nie. Dobrze, wam, wam
No, wpływamy już w przewężenie między wyspą. Wiaterek tutaj słabszy. Może już w ogóle staje na wieczór wiatr. Troszkę, ale tutaj podpływamy pod brzeg nawietrzny, no to znaczy zawietrzny, przepraszam. To nic dziwnego, że a, ile się da, to wejdziemy, a potem odpalimy silniczek. Maluszek się posila grześkami. Apetyt dopisuje na świeżym powietrzu.
Jak zwykle.
Łódeczka już oporządzona. Stoimy na dawnym miejscu swoim. Jest spokój, już wiaterek się uspokoił. Jak się słoneczko zrobi, to może polatamy trochę dronem. No, to robimy sesję dronową. Polatamy troszeczkę. Dronik przygotowany już z pływakami. Zaraz zdejmiemy osłonę gimbala. Uwolniony. O, aplikacja X-Hubsan już jest. Obraz już jest połączony. No niestety mało satelit, bo tylko pięć jest. No, już jest jedenaście. To już nie jest źle. Ale jeszcze pokazuje, że zły sygnał G P S. Poczekamy na lepszy. O, jest. Ok, teraz dwanaście mamy, trzynaście już. To startujemy. No, mamy w górze, ale przerwa niby w połączeniu. No ale obraz mamy, także jest ok. Dobra. No dzisiaj niestety latanie nie było zbyt dobre. Nie wiem, cały czas brak połączenia, U S B, cuda niewidy jakieś. No ale przeżyjemy. Idziemy na kolacyjkę.
Jak dobrze?
No już, dobrze jest, tam nic się nie stało.
Ty wiesz co? A może przez te gąbki, że jest cięższy, to tak szybko ta bateria poszła.
No. Znaczy no na pewno też troszeczkę, ale wiesz, w ogóle dzisiaj no cały czas miałem brak tego.
Daj, daj.
Nie, no. Brak połączenia U S B, brak połączenia U S B zrywał.
O kurde, się gąbki tutaj.
Co?
O nie, to było chyba.
Nie, to jest odciśnięte od tych, tych. Dobra. No nie powiem, zmarzłem troszkę podczas tego latania. Skostniałem, jak się tak stoi. Zimno się zrobiło niesamowicie. No, nawet w łódeczce pokazywał czujnik czternaście stopni, także już włączyliśmy ogrzewanko. Chińczyk. Do tego jeszcze właściwie adrenalina to powinna dobrze działać. Temperatura powinna, powinno się człowiekowi ciepło niby robić, ale
Różni.
trochę, nie wiem, zmroziło mnie po prostu, jak zobaczyłem, że nie reaguje na moje polecenia i zaczyna się wznosić, a ja próbowałem go w dół dawać, sterować. Dopiero później zauważyłem, że R T H się włączyło. No to inna bajka. No, udało się go, no ale zahaczył trawkę. Całe szczęście nic się nie stało. Także kanie, ale teraz kolacyjka. I jemy.
Opiekowana przez kotka.
Tak, maluszek zrobił mi kolacyjkę pyszną. No to teraz się posilimy. Posilimy się. No, dzisiaj pogoda całkiem fajna. Dobrze, że słoneczko jest trochę. Solarki podładują, bo cała noc była grzania. Chodził piecyk. Trochę szarpnął z akumulatora, no ale rano patrzyłem, to po pięć amperów dawało nawet przy tym zachmurzeniu, także nie jest źle. A teraz wybieramy się na spacerek. Założenie jest dotrzeć do Bronisławowa, ale zobaczymy, czy nie za daleki będzie. Elżbieta już tam przed nami jest. O.
No, doszliśmy już do zatoki ujęcia wody. Tam w końcu między drzewami widać już budynek. A proszę bardzo, tak wygląda las. To jest przecież chore po prostu. No, boje odgradzające teren, do którego miejsce, do którego można dopłynąć. Teraz są przesunięte tu pod sam budynek. Już tam. A kiedyś były na początku, jak się zaczyna zatoka. Tutaj jak jest, jak widać cypel, to tutaj były boje, ciągnęły się aż na drugą stronę. A teraz już jest tak. No, trochę poprawiła się przezroczystość wody. Woda się poprawiła, jest fajniejsza. No to jest na plus. Studnie głębinowe, ujęcia z Wiku Łódź. Studnia numer siedem. Trochę tych studzienek było. Nie wiem, czy działają teraz dalej, czy nie. Łódź ma sporo wody swoich studni głębinowych. Zresztą podobno jedne z najlepszej jakości, jeśli chodzi o wodę w Polsce. Przynajmniej tak się chwalą. Maluszku, nie tak szybko. Ma być spacer, nie półmaraton. Jesteśmy już na starym dojeździe do ośrodka, byłego ośrodka już u Łysego. Puściutko. Zawsze tutaj stały rzędy samochodów. To jest problem z dostaniem się w ogóle do tego ośrodka. Zamknięty na cztery spusty, pilnują. A spróbujemy z drugiej strony sobie wejść. No, tu był wjazd. Teraz zamknięte.
Do portu naszego
Jak zwykle ktoś wymyślił mądrość jakąś. Odgrodził ludzi od najlepszego dojścia do wody i do ośrodka.
latający Holender.
Ale
Nawet ludzie miejscowi, którzy
mądre decyzje naszych urzędników. No niestety okazuje się, że płot jest dociągnięty do samej wody.
a, tu były plaże, to
No nie będziemy brodzić po wodzie. A z daleka już port widać. Grzesia.
Trzeba do Grześka zadzwonić.
No może zadzwonimy właśnie. W porciku jesteśmy naszym byłym u kolegi Bosmana Grzesia. No jachciki są też. Jest nawet cieplutko, no nie ma słońca, ale jest ciepło, fajnie. Tutaj cicho, bo jest osłonięte. No, dostaliśmy się, bo akurat Grzesiu wjeżdżał, bo inaczej byśmy się nie dostali. No dobra, teraz nas czeka znowu godzina drogi powrotnej. No to na razie. No i wracamy już z powrotem.
Z Bosmanami się widzieliśmy.
Stara dróżka. No jednak,
A, przyjemnie. Ten porcik jest piękny.
no tak, Elżbieta bardzo lubi.
Kocham ten port <laughs> wręcz. O, gdyby nie to zimowanie.
No ale nie, jesteśmy gdzie jesteśmy. Tutaj miejsca parkingowe dla samochodów i przyczepki zawsze są trzymane. No. Bosman Grzesiu zadzwonił na bramę, to nas wypuszczą, a nie aresztują, no bo przecież nie wolno tu wchodzić luzem. Jesteśmy niedaleko bramy, że kochani, pozamykane wszystko. Informacja dla tych, którzy chcieliby odwiedzić i wjechać na plażę w Bronisławowie, to do ośrodka byłego Wodnik wstępu nie ma i nie macie co próbować.
Wszystko jest. Nawet wejść. Nie ma wejść.
Także no, na powrót wybraliśmy drugą drogę, nie nad zalewem, tylko taką, którą Elżbieta pokonywała w zeszłym roku po chlebek do sklepu w czasie długiego weekendu.
Zakupy.
No i łódeczkę już między drzewami widać. Jesteśmy. Dotarliśmy. Nawet nie najgorzej. Spacer wypadł.
Cholera.
Ale się ślizła, uważaj.
Ciach, ciach, ciach. I jesteśmy. No, niedziela przywitała nas od rana słoneczkiem. Pogoda będzie się bardzo dynamicznie zmieniała, bo chmury zasuwają. Przedtem było czyste niebo, a teraz już niestety nie jest czyste. Zaraz pokażemy, ale fajnie, no jest, jest ciepło się zrobiło. Jest ok. Będzie na czym wracać do portu. Popływamy trochę na całkiem, całkiem silnym wiaterku. A teraz troszeczkę poplażujemy sobie. No i zeszliśmy już z kotwicy, odeszliśmy od brzegu. Wszystko poszło elegancko. Wiaterek mamy stąd wypychający. Zobaczymy, co będzie dalej na zalewie. To jest jedna wielka niewiadoma. Za nami jakaś chmurka, z której tam widzę sika troszkę. No ale to miejmy nadzieję, że się z nią miniemy. Dobra.
Zdjęcia to robi, muszę to robić.
No już jak tutaj buchtuje, buchtuje. Liny z daru Pomorza. Przewymiarowana, straszna cuma przewymiarowana, ale taka jest już. Dobrze. Podpływamy już pod Zarzęcin. Chwilami całkiem, całkiem dmucha. Bardzo nierówny. Nieraz siada, ale teraz akurat pod chmurkę wjeżdżamy. No to trochę parę razy szarpnęło. Tylko żeby z dobrego kierunku. Bo jesteśmy akurat na przewężeniu już. O, o, no właśnie o tym mowa. Zaczyna kręcić w dziób. No i przewężenie koło wyspy przeszliśmy bez bólu. Zarzęcin już został z tyłu. Przed nami już szeroka woda, także w razie czego można jakiegoś halsa zrobić, ale może uda się jednym halsem podjechać. I udało się jednym halsem podejść na wysokość portu naszego. Już mamy na prawym trawersie porcik.
No, jesteśmy już w porcie. Łódeczka obmyta, przyszykowana na cztery tygodnie nieobecności naszej.
Ty.
No trzy, no ale razem z tam tym tygodniem co będzie, to cztery nas nie będzie, no nie?
No ja myślę, że
No, no ale no nawet jak trzy by było, to w każdym razie trzy weekendy nas nie będzie. Także ją ładnie obmyliśmy.
jeszcze w środku na koniec.
No, malować niestety nie będę, bo proszę, niebo takie. W każdej chwili może padać, a do tego jeszcze wieje niesamowicie, to pruszy cały czas, także bez sensu jest marnować farbę. Ostatnie przygotowania, wyczyścić kibeleczki i uciekamy.
Toaletę się mówi, kochanie.
Zjemy obiadek i do domciu. Maluszek jeszcze tam sobie je. Wgryza się, wgryza się w te schabowe tam.
Ty już zjadłeś.
A u mnie to już został pusty talerz, po prostu pusty talerz. A nad nami zawisły czarne chmury. Porządek zrobiony. Maluszek już czeka. I znosimy do auta bagaże, bo żeby znowu następna chmura nie przyszła i nie zmoczyła. No dobra, to co? Starym zwyczajem zrzut na zalew.